Takiego technikalia naprawdę mogą się podobać. Przed Państwem nowe Audi Q sześć e-tron. Czasami w testowanych autach pojawiają się elementy, które no niemalże determinują cały samochód. Śmiało możemy wtedy powiedzieć, że w aucie można by zmienić dosłownie wszystko i nadal byłby na ogół tym samym pojazdem, ale gdy usuniemy wspominane elementy determinujące, to dopiero wtedy naruszymy lub wręcz utracimy charakter modelu. W przypadku Q sześć takich elementów dostrzegłem kilka i żeby było śmieszniej, wszystkie są schowane w jednym pakiecie za bagatela dwadzieścia pięć tysięcy złotych, który ja bym nazwał w konfiguratorze pakietem Must Have, ale Audi wybrało nazwę Tech Pro. Zaczynając od oświetlenia, właśnie ten pakiet dorzuca na pokład Matrix L E D oraz tylne światła O L E D, o których opowiadałem Wam w pierwszej części filmu. Również on dorzuca nam cyfrowe grafiki świateł, a także trzeci ekran przed pasażerem. Dorzuca jednak jeszcze kilka niezwykle ciekawych elementów, bez których Q sześć nie byłaby tą samą Q sześć. Zdecydowanie na pierwszym miejscu warto tu wymienić adaptacyjne zawieszenie pneumatyczne. To jest element, który zdecydowanie chciałbym mieć w swoim samochodzie, bo od pierwszych kilometrów za kółkiem do ostatniego dnia testu nie byłem w stanie wyjść z wrażenia, jak bardzo jest to dopracowane zawieszenie. W trybie komfort pracuje niezwykle dostojnie, przez co mimo sporych kół świetnie radzi sobie z absolutnie wszystkimi nierównościami. Tryb Dynamic odrobinę je usztywnia, choć lata świetlne dzielą go od miana twardości, to nadal jest niezwykle elegancki i dostojny, choć odrobinę mniej bujający pojazd. Warto też zwrócić uwagę, że nawet w trybie komfort mamy tu inny rodzaj bujania niż w niedawno testowanym Hyundaiu Santa Fe. Tutaj jest to bardziej przepływanie, które sprawnie się wygasza. Nie ma tu takiego długiego, nieco chaotycznego rezonansu, który może negatywnie wpływać na osoby z chorobą lokomocyjną. I uwaga, zbliżamy się do przejazdu kolejowego. Tu mamy naszą głęboką studzienkę. O, bardzo ładnie wygładzona. No kurczę, elegancko. Prima sort. Tak to się mogę bujać. Trudno jednak ukryć, że Q sześć masą własną podchodzi do dwóch tysięcy czterystu kilogramów, co umówmy się szczerze, jak na jej rozmiar i wielkość akumulatora i tak jest niezłą wartością, choć obiektywnie patrząc, to naprawdę ciężki klocek. W połączeniu z przede wszystkim komfortowym zawieszeniem dość uzasadnione są więc obawy o zachowanie auta przy agresywnej jeździe czy przy gwałtownych manewrach typu test łosia. I tutaj Audi muszę solidnie pochwalić, bo mimo swojej dostojnej natury podwozie świetnie panuje nad masą nadwozia i nawet przy bardzo gwałtownych manewrach doskonale utrzymuje Q sześć w ryzach. Inna sprawa, że tą sporą masę własną i tak podczas jazdy czuć, przez co inaczej niż choćby w Tesli Model Y Q sześć za bardzo szaleć się nie chce i to nawet w trybie Dynamic. Tutaj w każdym trybie jeździ się bardzo elegancko, ale auto jest w tym naprawdę świetne.
Filtracja jest wybitna na absolutnie wszystkich nierównościach. Wystające, pojedyncze, zapadnięte, następujące jedne po drugich, nieważne, podwozie niweluje je po prostu bezbłędnie i bez jakichkolwiek hałasów. Wyciszenie to kolejny element, który sam odbieram pozytywnie, choć zauważyłem w internetowych recenzjach, że są osoby testujące, które na nie się skarżyły. Ja moje odczucia zbierałem przez czas, w którym pech chciał cały czas lało. Jeśli chodzi o wyciszenie podczas jazdy w deszczu, to ja jestem naprawdę zachwycony. Wyciszenie w takich warunkach jest świetne, bo bardzo dobrze jest tu wyciszony szum od odbijanej przez koła wody. Oczywistym jest, że deszcz obijający o szklany dach czy przednią szybę generuje dość wyraźny hałas, no ale jeśli chodzi o jazdę w deszczu, to ja Q sześć odbieram bardzo dobrze. O, a teraz sobie wjechaliśmy na autostradę, więc sprawdzimy sobie głośność w tym samochodzie i sprawdzimy sobie pomiar natężenia dźwięku przy stu czterdziestu. Teraz minimum zmierzymy. pięćdziesiąt siedem minimalnie. Pomiar natężenia dźwięku przy dziewięćdziesięciu sobie zmierzymy. Odrobinkę ciszej niż przy stu czterdziestu, co tylko potwierdza, że przy stu czterdziestu to auto jest naprawdę ciche. Minimalnie pięćdziesiąt sześć. Przy stu czterdziestu no dla mnie jest tutaj mega cicho. Jakieś głupoty ludzie opowiadają, że tu są nadkola słabo wyciszone. Przecież kół to się nie słyszy prawie, że ekstra sprawa, naprawdę. No to jest naprawdę lepiej wyciszone auto od Tesli Model Y, a nie pamiętam, żeby którekolwiek z testowanych aut było cichsze od naszej Tesli. Nie no, tu jestem mega zaskoczony. Wyciszenie przy stu czterdziestu to jest jakaś bajka. Ja mogę z tatą szeptem gadać, nie? Mistrzostwo świata wyciszenie w tym aucie, kurczę blady. I w ogóle się tej prędkości nie czuję, to jest też fajne. Ja mam niby sto czterdzieści, ale dzięki tej pneumatyce, no okej, jadę też na autopilocie, więc układ kierowniczy skręca za mnie, więc tym się za bardzo nie martwię. Ale tak serio bym powiedział, nie wiem, sto dziesięć jadę może. W ogóle nie ma poczucia prędkości w tym aucie. W deszczu bardzo pozytywnie należy też ocenić napęd cztery na cztery, który jak to bywa w autach elektrycznych, w których napęd jest realizowany przez dwa oddzielne silniki elektryczne, działa błyskawicznie. Tutaj w setnych częściach sekundy auto jest w stanie zmienić rozkład momentu całkowicie między przodem a tyłem i tylko za jego sprawą przy ogromnych opadach deszczu odważyłem się sprawdzać zużycie energii na autostradzie. No ale niestety, tak jak wyciszenie oraz napęd cztery na cztery w deszczu mogły brylować, tak zużycie energii oraz zasięg niekoniecznie. Dla mnie to żadne zaskoczenie, bo już ponad rok jeździmy Teslą, ale jak ktoś przeczytał w katalogu Audi, że ten samochód zrobi nawet sześćset kilometrów, a potem zobaczy moje pomiary, to może się trochę zdziwić. Zacznijmy od jazdy w mieście, gdzie podczas jazdy w ulewnym deszczu osiągałem wyniki w okolicach dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch kilowatogodzin na setkę.
Dzisiaj mamy pierwszy niedeszczowy dzień i jeżdżąc normalnie po mieście udało mi się zejść do okolic siedemnastki. Tym samym jeśli chodzi o realny zasięg po mieście, to wypadał on na widełki czterysta czterdzieści w deszczu do pięciuset sześćdziesięciu kilometrów w korzystnych warunkach. Oczywiście możemy jeszcze bardziej eksperymentalnie podejść do tematu i jeździć jeszcze spokojniej po mieście i teraz, jadąc tak naprawdę bardzo, bardzo powoli, udało mi się zobaczyć średnie zużycie w okolicy piętnaście i pół kilowatogodziny na setkę, chociaż tutaj naprawdę muszę pedał gazu no niemalże dmuchać, a zresztą zrobię Wam zdjęcie, bo mi zaraz to zniknie i mi potem nikt nie uwierzy. No i gdybyśmy mieli takie zużycie, no to już nawet możemy dojść do tych sześciuset kilometrów obiecywanych przez Audi, więc jak się bardzo postaramy i warunki będą naprawdę korzystne, to faktycznie wtedy się uda. Tylko po mieście, tylko przy dobrych warunkach, ale się da. Pomiary tempomatowe przeprowadzałem jednak jeżdżąc w ulewnym deszczu, więc niestety, ale wyniki w tym przypadku będą nieco wyższe niż w pomiarach, które zwykle wykonuję jeżdżąc po suchym asfalcie. Z drugiej strony, wiedząc jaka czeka mnie pogoda, pierwszy pomiar przy stu czterdziestu robiłem sobie jeszcze podczas powrotu do domu i chociaż kilka razy spowolniły mnie roboty drogowe, dobra, to udało mi się zmierzyć zużycie na poziomie trzydziestu i czterech dziesiątych kilowatogodziny na setkę, a dla porównania w deszczu wychodziły okolic niecałych trzydziestu pięciu kilowatogodzin na setkę.
Roboty drogowe.
Oznacza to zasięg autostradowy w okolicach trzystu dwunastu kilometrów jeżdżąc na sucho lub dwustu siedemdziesięciu pięciu kilometrów jeżdżąc w deszczu. Dla porównania przy pomiarze w ulewnym deszczu przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę średnia wychodziła w okolicy dwudziestu trzech kilowatogodzin, co oznaczałoby zasięg w okolicy czterystu dwunastu kilometrów. Moi drodzy, przy pomiarach bierzemy sporą poprawkę na warunki pogodowe. Niestety, ale jest naprawdę tragicznie. Pomiar zużycia energii przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę z górki. Koniec pomiaru, średnie zużycie to dziewiętnaście i sześć dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów. Pomiar zużycia energii przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę pod górkę. I na koniec pomiaru średnie zużycie to dwadzieścia sześć i cztery dziesiąte kilowatogodziny na sto kilometrów. Pomiar zużycia energii przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę z górki. I na koniec pomiaru średnie zużycie to trzydzieści jeden i sześć dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów. Pomiar zużycia energii przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę pod górkę i średnie zużycie na koniec to trzydzieści siedem i sześć dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów. Szczerze przyznam, że liczyłem na nieco niższe zużycie na suchym asfalcie przy stu czterdziestu, ale możliwe, że tutaj swoje trzy grosze dorzuca masa własna, rozmiar felg i opon oraz aerodynamika, bo współczynnik oporu powietrza wynosi tutaj dwadzieścia osiem setnych. Nie jest to zbyt niska wartość, bo dla porównania w Tesli Model Y wynosi on dwadzieścia trzy setne. Z drugiej strony, gdy odbierałem auto pod salonem, to zużycie energii, jakie wykręciła ta demówka od przyjechania z fabryki, wynosiło dwadzieścia cztery i cztery dziesiąte kilowatogodziny na setkę.
Daje to okolice trzystu dziewięćdziesięciu kilometrów i wydaje mi się, że to jest jak najbardziej realne do uzyskania zużycie energii w tym samochodzie. I zużycie energii, jakie wykręciliśmy teraz podczas naszego opowiadania o wrażeniach zza kierownicy. W zdecydowanej większości śmigaliśmy po mieście, było też troszkę jazdy po drogach pozamiejskich i średnie zużycie, jakie wykręciłem podczas tej objazdówki, to siedemnaście i trzy dziesiąte kilowatogodziny na sto kilometrów. No ale auto elektryczne podobno kupuje się głównie do miasta, w którym na pewno zwrócicie uwagę na jego manewrowość. Okej, w pierwszym odczuciu Q sześć jest nieco trudna do wyczucia, a wynika to z tego, że mamy bardzo wysoko pociągnięty do góry kokpit, który jeszcze do tego jest sztucznie podwyższony przez listwę, w której biegnie pasek oświetlenia ledowego. Z drugiej strony, gdy już się z tym oswoimy, to naprawdę będziemy pod sporym wrażeniem, jak to auto chętnie zawraca, szczególnie jak na jego rozmiary. Inaczej niż w przypadku Porsche Macan, akurat do Audi Q sześć nie możemy domówić skrętnej tylnej osi, ale uwaga, jej tutaj w ogóle nie brakuje, bo ten samochód jest naprawdę niezwykle zwrotny. Cecha, którą wcześniej kojarzyłem choćby z Audi Q cztery i tutaj ma swoje odzwierciedlenie. Tesla Model Y ma teoretycznie rozstaw osi krótszy o jeden centymetr od Q sześć, jednak jeżeli chodzi o manewrowość, to jest przez ten samochód zdeklasowana i to tak dziesięciokrotnie. Fajnie też, że mamy tutaj możliwość uruchomienia trybu brake, a więc maksymalnego odzyskiwania energii po zdjęciu nogi z pedału gazu, które faktycznie jest tutaj bardzo mocne. Co ciekawe, samochód podobnie jak Tesla jest w stanie tutaj całkowicie zatrzymać się do zera, a więc jesteśmy w stanie prowadzić to auto używając wyłącznie pedału gazu. Bardzo dobrze działają tutaj również asystenci bezpiecznej jazdy, którzy na pokładzie również pojawili się za sprawą pakietu Must Have, przepraszam, pakietu Tech Pro. Mocno rzuca mi się w oczy choćby asystent pasa ruchu, który zaskakująco dobrze działa nawet w mieście. To dla mnie spore zaskoczenie, bo to chyba pierwsze auto, które testuję, które skutecznie było w stanie ominąć nawet wysepkę na środku drogi. Do tego, kiedy jadąc na adaptacyjnym tempomacie zatrzymamy się za jakimś samochodem w korku, to nie musimy po postoju wciskać gazu na potwierdzenie, że nie śpimy za kierownicą, samochód sam ruszy, o ile tylko będziemy trzymali kierownicę. I co jest też fajne, że działanie adaptacyjnego tempomatu znacząco się zmienia w zależności od wybranego trybu jazdy. Jeśli więc jedziemy w trybie komfort, to auto będzie nabierać prędkości dość niespiesznie, ale przede wszystkim płynnie. Ale kiedy wybierzemy tryb Dynamic, to działanie adaptacyjnego tempomatu będzie dużo bardziej spontaniczne i żwawe. To są niby detale, które jednak bardzo pozytywnie wpływają na odbiór jazdy półautonomicznej. Układ kierowniczy jest mocno wspomagany, ale jednocześnie jest przyjemnie bezpośredni, więc jego również oceniam pozytywnie. No i w mieście zwróciłem też uwagę na odgłosy tego samochodu. Audi chyba jest świadome, jak istotne dla wielu kierowców są doznania akustyczne, więc ponownie za sprawą pakietu Tech Pro dorzuca na pokład e-tron Sport Sound. Jest to imitowanie naprawdę ciekawego dźwięku zarówno w kabinie, jak i, uwaga, również na zewnątrz pojazdu. Dźwięk ten jest, trzeba przyznać, ciekawy, bo brzmi tak potężnie.
Najbardziej go słychać oczywiście w trybie Dynamic, choć i w trybie Comfort zauważymy, że no co prawda nieco ciszej, ale auto dalej udaje, że nie jest to do końca napęd elektryczny. Brzmi to bardziej jak jakiś napęd atomowy, blasterowy, fantomowy, no nie wiem jaki, ale na pewno o jeden stopień technologiczny wyżej niż normalny napęd elektryczny. Eksperymentujemy z mikrofonem. To, co w danych technicznych robi też wrażenie, to możliwości przewozowe, bo w tym samochodzie na haku możemy wziąć przyczepę o masie nawet dwa tysiące czterysta kilogramów. Jako użytkownik Tesli zdradzę Wam jednak szczerze, że akurat na holownik to auto elektryczne nadaje się równie dobrze jak ja na Mistrzostwa Świata w podnoszeniu ciężarów. Jak zamierzacie autem targać lawetę po całym kraju, to do tego celu tysiąc razy bardziej sprawdzi się diesel, niezależnie od deklaracji producenta co do masy ciągniętej przyczepy. Lepiej natomiast skupić się na parametrach silników tego samochodu, które są naprawdę bardzo dobre. Co prawda odnoszę wrażenie, że jakąś część przeciążeń wygładza zawieszenie pneumatyczne, przez co za kierownicą aż tak piorunująco ich nie czujemy. Jednak nie zmienia to faktu, że przyrost wskazań na prędkościomierzu jest tutaj naprawdę konkretny i to nawet wtedy, kiedy jeździmy w ulewnym deszczu. Jak już wspomniałem, napęd cztery na cztery odwala tu kawał dobrej roboty. zero sto w trybie Dynamic, ale na mokrym asfalcie. Uwaga, uwaga. trzy, dwa, jeden. Ok, mamy stówę. osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, sto, sto czterdzieści, trzy, dwa, jeden. Podsumowując, Q sześć to naprawdę udany samochód elektryczny, który zaskoczył mnie przede wszystkim wybitnym zawieszeniem pneumatycznym oraz niezwykle dopracowanymi systemami wspomagającymi jazdę. Pozytywnie zapamiętam też jego manewrowość na parkingach i choć liczyłem na nieco wyższy zasięg podczas jazdy typowo autostradowej, to nie zmienia to faktu, że Q sześć ma naprawdę wiele zalet, których próżno szukać u jej najbliższej konkurencji. To, co jeszcze w tym aucie warto pochwalić, to jest odgłos zamykanych i otwieranych drzwi. To jest naprawdę poezja. Pięknie i z tyłu również. To, na co jeszcze w tym aucie zwróciłem uwagę, to są klapki do ładowania. Z jednej strony fajne, z drugiej strony nie do końca. Już Wam tłumaczę dlaczego. Teoretycznie fajne jest to, że mamy złącza ładowania z dwóch stron. Zarówno z jednej strony, jak i z drugiej strony widzimy klapkę do ładowania. Jest tylko jeden problem.
No po pierwsze to się bardzo wolno otwiera, jak sami widzicie. To mnie już trochę irytuje. W Tesli to działa błyskawicznie, tutaj po leku. No a drugi problem, że z prawej strony mamy tylko gniazdo Type dwa, więc niestety, ale jak chcemy ładować się C C S-em, a więc prądem stałym, no otwiera się pieronizno. No to to możemy zrobić tylko z lewej strony pojazdu. Więc no niestety, ale jeżeli oglądaliście na przykład naszą pierwszą relację z wyprawy Teslą do Chorwacji, to zauważyliście, że nie zawsze ładowarki mają idealne długości kabla. I no my z racji tego, że w Tesli mamy gniazdo tylko z jednej strony, na jednej ładowarce pod Lidlem musieliśmy stać dosłownie w poprzek miejsca parkingowego, co było mega śmieszne dla osób postronnych. No tylko dla nas niekoniecznie, my tam musieliśmy się solidnie napocić, żeby tam wjechać. I tutaj, jeżeli byśmy chcieli się podpiąć do C C S-a, niestety, ale moglibyśmy mieć podobny problem. Gdybyśmy mieli tyłem podjechać do gniazda, które będzie z drugiej strony, no to możemy mieć znowu konieczność parkowania po skosie. O ile oczywiście chcemy się podpiąć pod C C S-a. Jeżeli chcemy się podpiąć pod Type dwa, no to problemu nie ma. Dzień dobry, witamy w próbie hamowania awaryjnego przed pieszym, tym razem sprawdzając system w nowym Audi Q sześć. Zobaczymy, czy zahamuje przede mną, czy też nie zahamuje. I... O! Bardzo ładnie samochód zahamował i to z konkretnym odstępem. Różnie z tym systemem bywa, więc cieszę się, że na razie jest dobrze. Pozwolimy się Audi jeszcze kilka razy wykazać. No i pięknie, znowu auto zahamowało. I to z bardzo ładnym odstępem. Damy bardziej prostopadłe ujęcie. Pod skosem wchodzę, trudniejsze zadanie. Ekstra! Bardzo ładnie wam powiem szczerze. Może coś utrudnimy, żeby Audi nie miało za łatwo. Wbiegniemy pod auto czy coś. Jestem biegaczem. Wpadłem przed koła. Wow, elegancko. Nawet jak truchcikiem biegłem, to samochód zahamował pierwszorzędnie. Podsumowanie takie, że jestem całkowicie zadowolony, absolutne sto procent skuteczności. Nawet jak truchcikiem przed auto biegłem, to i tak Audi zawczasu mnie zauważyło i samo zahamowało. Audi, tak trzymać, jest dobrze. No i przejdźmy do segmentu trzy spostrzeżenia ekodriverki, a więc żeński rzut oka na ten samochód. Droga ekodriverko, jakie mamy pierwsze spostrzeżenie? Moja żona pierwsze spostrzeżenie skupia na zawieszeniu pneumatycznym, które jest niesamowicie komfortowe i to szczególnie w porównaniu do naszej Tesli tutaj naprawdę nierówności nie czuć. Z drugiej strony moja żona to jest osoba, która ma problemy z chorobą lokomocyjną i tak jak w ostatnio testowanym Hyundaiu Santa Fe, niestety, ale miała problemy z nudnościami podczas tego bujania na nierównościach, tak tutaj tego problemu absolutnie nie ma. Tak więc tutaj mamy duży komfort, ale nie ma też takiego negatywnego rezonansu dla osób z chorobami lokomocyjnymi, tak to nazwijmy. Drugie spostrzeżenie ekodriverki tyczy się pozycji za kierownicą i to jest faktycznie mądre spostrzeżenie, bo jeżeli macie niższy wzrost, w przypadku mojej żony to jest metr sześćdziesiąt cztery, to no nie możecie zbyt wysoko ustawić fotela, żebyście mogli sobie wygodnie dosięgnąć do pedałów.
A z racji, że wasz tułów nie jest zbyt wysoki, to niestety, ale ten parapecik z listwą LEDową, który biegnie przez całą deskę rozdzielczą, zabiera wam troszkę widoczności, szczególnie z przodu, z prawej strony, co niestety, ale utrudnia wyczucie tego samochodu na parkingu. No i trzecie spostrzeżenie mojej ekodriverki tyczy się kamery cofania. Tutaj mamy z żoną pełną zgodność. Żona stwierdziła, że w jej Mini Cooperze kamera cofania ma lepszą jakość, no i ze smutkiem stwierdzam, że coś w tym faktycznie jest. Tutaj Audi bardzo się nie popisało. Kamera cofania powinna mieć nieco wyższą jakość. Ale bonusowo moja żona stwierdza, że świetnie działało hamowanie awaryjne, więc po tej próbie jest rozluźniona, bez żadnych stresów, tak więc cztery spostrzeżenia, no nie wyszło, no co mamy powiedzieć. Trzy albo cztery spostrzeżenia ekodriverki, zmienimy tą nazwę. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to niestety nie jestem wam w stanie go dokładnie pokazać z tego tytułu, że leje i przez cały weekend będzie lać, niestety. A no niestety, ale jeszcze nie opanowałem możliwości nagrywania stosownego świateł, kiedy pada deszcz, tak żeby było widać to dokładnie tak, jak ja to widzę. No niemniej postaram się zamiast tego je wam barwnie opisać. Jeżeli chodzi o światło mijania, żadnych uwag nie zgłaszam, wiązka mocna, wysoko świecąca, szeroko świecąca, żadnych uwag nie ma. Oczywiście mamy też bardzo skuteczne doświetlanie zakrętów, którego no niestety też nie widać, ale jest naprawdę imponujące. Wydaje się, jakbyśmy mieli przebite sto osiemdziesiąt stopni, bardzo szeroko świecące doświetlanie zakrętów. No i jak to w światłach matrycowych nie może być inaczej, mamy też bardzo dobre światła drogowe. Tutaj naprawdę nas Audi nie zawodzi. Jeżeli chodzi o skuteczność tych świateł, o to jak działa matrycowość, jak szybko wycinają się strefy, jestem w stu procentach zadowolony. Tutaj naprawdę nie można mieć żadnych uwag. Jestem jedną z tych osób, która naprawdę sporą uwagę przywiązuje do oświetlenia w samochodzie i tutaj naprawdę Audi trzyma wysoki poziom. Niestety jednak z uwagi na pogodę nie jestem w stanie tych świateł sprawdzić luksometrem. Teoretycznie poprawkę trzeba też wziąć na kamerę cofania, no bo wiadomo, że kiedy pada deszcz, no to dużo trudniej jest jej utrzymać jakiś sensowny poziom, ale tak jak powiedziałem w pierwszej części, ona niestety nie trzyma jakiegoś wybitnego poziomu, więc kiedy do tego dojdzie brak źródeł światła oraz niestety deszcz, no to jest już fatalnie. Kamera cofania to naprawdę jest no jakoś po prostu słaba i to nie przystoi marce Audi. Przednia kamera, co ciekawe, trzyma lepszy poziom. Tutaj wszystko jest dużo bardziej widoczne i klarowne, no ale to, to jest dramat. Spróbujemy sobie ją spsikać trochę spryskiwaczem. Jak widzimy, została kamera spsikana. Czy cośkolwiek to pomogło? Niestety nie. Znak drogowy jeszcze widziałem, ale teraz krawędzie drogi, krawężnik. No zapomnijcie, no. O! Widzę jakieś pasy. Tutaj dla porównania zerkniemy sobie jeszcze na te kamery, gdy mamy jakieś źródła światła na osiedlu. No przednia jeszcze jakoś wygląda, no i tylna średnio wygląda. Nawet jak mam jakieś zewnętrzne źródła światła, to naprawdę nie wygląda to tak, jak powinno to wyglądać w aucie segmentu premium. Oświetlenie kabiny standardowo zaczniemy sobie od bagażnika. I tutaj żadnych uwag nie zgłaszam, jest naprawdę super, bo mamy jedną diodę z lewej, drugą z prawej i trzecią jeszcze tutaj na klapie bagażnika. Po otwarciu drzwi tylnych zauważamy, że niestety nie mamy żadnej lampki pod krawędzią drzwi, ale oświetlenie kabiny naprawdę odwala robotę. Tutaj jest bardzo, bardzo jasno. Mamy dwie mocne diody po jednej, po drugiej stronie i to jest naprawdę super. No i gdy uruchomimy zapłon, to na drzwiach pojawia się oświetlenie ambient, a do tego mamy jeszcze podświetlany napis Bang and Olufsen, żeby każdy wiedział, że mamy tutaj konkretne nagłośnienie. No i zerknijmy sobie jeszcze z tego miejsca naprzód. Na drzwiach mamy listwę ambient, potem mamy listwę LEDową, która się ciągnie przez całą deskę rozdzielczą.
No, wygląda to naprawdę bardzo, bardzo sympatycznie. Listwa zmienia też sposób świecenia, kiedy wrzucimy kierunkowskaz. Mało tego, możemy jeszcze uruchomić połączenie oświetlenia ambient wraz z klimatyzacją, czyli kiedy zwiększamy lub zmniejszamy temperaturę, to również z boku oświetlenie będzie się zmieniało albo na niebiesko, albo na czerwono. O, i zobaczcie, jeżeli pasażer nie korzysta z tego trzeciego ekranu, to na nim się wyświetla taki ciekawy wzorek. Ale kiedy tylko klikniemy ten ekran, o, no to już się pojawia trzeci pulpit i tak to wygląda, kiedy wszystkie są uruchomione. No i jest jeszcze jedna rzecz, na którą warto w tym aucie zwrócić uwagę i to jest oczywiście aplikacja MyAudi. Z tego co widzę, w głównym pulpicie mamy informację o poziomie naładowania i zasięgu. Poniżej mamy pulpit ładowania, możemy uruchomić timer, czyli żeby ładowanie się uruchomiło o którejś godzinie. Możemy ustawić temperaturę docelową, możemy ją uruchomić. O, nawet mamy podział na strefy, fajna rzecz. A, czyli gdy otworzymy auto, no to klimatyzacja się od razu uruchomi i będzie działała przez pięć minut. Fajna rzecz. Ok, czyli to jest chyba tylko pulpit informacyjny, a nie z możliwością przesłania czegoś do samochodu. Kradzież lokalizacja, czyli możemy sobie zlokalizować auto, gdy włączy się alarm, będziemy mieli powiadomienia. Dane jazdy. A, mamy zużycie energii, jakie mamy z pamięci długookresowej. Nawet mamy wszystkie najważniejsze rzeczy, oczywiście mamy też pulpit serwisu, mamy też oczywiście możliwość namierzenia samochodu. O, i mamy sklep z funkcjami Audi. I tu, jak się domyślam, będziemy mieli to samo co w samochodzie, czyli właśnie poprawę audio, poprawę jakości dźwięku, no i licencja Audi Connect. Fajnie, że ona jest ważna dość długo, bo do trzydziestego czwartego roku. Pada coraz mocniej, więc muszę się uwijać. Sprawdźmy więc, jak ten samochód się szybko na przykład otworzy. Zamykanie, otwieranie, damy zamknij. Muszę PIN wprowadzić i wprowadziłem PIN. Całkiem sprawnie, trzeba przyznać. A więc działa zgodnie ze sztuką. No i dajemy na to, że chciałbym uruchomić klimatyzację w kabinie. Dajemy start. Słyszę w samochodzie, że coś się dzieje, tak samo widzę powiadomienie, że klimatyzacja jest uruchomiona. I teraz sprawdzimy, czy faktycznie to widać przez okno. Przez okno niestety tego nie widzimy, ale gdy otwarłem drzwi, to faktycznie z kratek wentylacyjnych był powiew powietrza, więc działa zgodnie ze sztuką. Ceny Audi Q sześć e-tron zaczynają się od trzystu sześciu tysięcy złotych. Dostaniemy za to odmianę Base z silnikiem o mocy dwustu pięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych. Testowana przez nas odmiana Quattro zaczyna się od trzystu pięćdziesięciu pięciu tysięcy, a odmiana S Q sześć o lepszych osiągach zaczyna się od czterystu dwudziestu tysięcy. Niestety standardowo, jak to w markach premium bywa, dopłaty wymaga bardzo wiele użytecznych dodatków. Ba, ze smutkiem stwierdzam, że dopłaty wymaga tutaj nawet frunk, a więc schowek pod maską, kosztujący dwa tysiące sześćset złotych. Przez powyższe warto wnikliwie analizować konfigurator i uważać, żeby się za bardzo nie rozpędzić, bo przykładowo finalna cena naszej domówki z wszystkimi opcjami, których jednak uczciwie przyznam było od groma, wychodziła na pięćset trzydzieści tysięcy złotych.
Podsumowując, Audi Q sześć to dopracowany elektryk, który na tle najbliższej konkurencji faktycznie ma się czym wyróżniać. Ogromne wrażenie zrobiło na mnie zwłaszcza jego prowadzenie, choć docenić należy też wyciszenie kabiny, niesamowite odizolowanie podróżujących od poczucia prędkości, a także świetnie działających asystentów bezpieczeństwa. Cieszy mnie również pojawienie się architektury osiemset woltów, której próżno szukać nawet w większym modelu Q osiem. Z niedosytem zostawiły mnie cyfrowe zegary, które do tej pory w Audi były wybitne, zużycie energii, a także ceny auta po doposażeniu, choć żywię nadzieję, że z czasem będzie się to zmieniać. I takie jest właśnie Audi Q sześć e-tron. Jeśli ten film Ci się podobał, to będę bardzo wdzięczny za wszelkie formy wsparcia, czy to przez łapkę w górę, czy komentarz, czy podrzucenie filmu znajomym. Niedawno włączyłem też opcję wspierania kanału, przez którą również znacząco możesz wesprzeć moją działalność. Z góry bardzo dziękuję za pomoc w dalszym rozwijaniu treści na kanale, a także dzięki, że jesteście tu ze mną i do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach.